Siemandero, z tej strony Mendi, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na Brookhavenie i to kolejny odcinek serii Łączymy różne tryby w jeden. I dzisiaj Brookhaven i Pet Simulator X będzie połączone, a dzisiaj ze mną są goście. Gdzie wy jesteście?
Jacy goście, Mendi, no właśnie.
A, to musi nas znaleźć.
Co?
No.
No najpierw nas znajdziesz, to wtedy będziemy. Teraz idziemy z Asadixem.
Ale się przywitamy. Właśnie. Znajdź nas.
Aha, czyli na początku wy się schowaliście, żeby... Dobra, to nie, to trzeba ich szybko znaleźć. I zaczniemy szybko, wam pokażę później ten tryb połączony. Pewnie gdzieś tu będziecie. Nie, no nie ma was nigdzie w rodzinach. Tu. I teraz będzie, patrzcie, mam jednego. Pod stołem, pod... O!
Na pewno masz?
Lodziarni, nie, no na pewno gdzieś tu jesteś.
<laughs>
No nie, no. Najgorsze jest to, że ja jestem słaby w chowanego. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś dobry w chowanego, zostaw tu łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka. Zostaw to szybko. Zostawiacie czy nie zostawiacie, jak mówicie? Jak myślicie?
Nie no, zostawiałem raczej.
Simon, Adixu, zostawiacie łapki w górę?
No pewnie
A, ja tak.
Dobra, o.
zostawiamy, no właśnie.
Tu nikogo nie ma. Tu za szafką też nikogo nie ma. Ej, bo ja utknę. Tu za szafką. O! Mam tu kogoś.
No nie! Nawet miałem czarny skin specjalnie cały.
<laughs> Jaki ty jesteś ciemny. <laughs> Dobra. A teraz szukamy.
Jak to?
A ja wiem, gdzie będzie Simon. Ja wiem, gdzie jest Simon.
Gdzie?
No to gdzie niby jest Mendi?
Patrz. Tutaj. 100%.
Nie.
No nie.
Jak to nie?
Nawet nie wiem, gdzie on jest. <laughs>
No nie ma go tu. Znaczy, no możesz szukać, ale...
No jak to go tu nie ma? <laughs> Wiedziałem. Simon, wstawaj.
Jak ty go zobaczyłeś w ogóle?
Adixu znalazł mnie już?
Powiem ci tak. A Dixon jakby się schował tutaj cały na czarno, miał lepszą kryjówkę niż Simon na niebiesko. <laughs> No.
No właśnie, Simon, ja tak wchodzę, a tu jest kanapa już zajęta i tam Simon leży.
A tak, Simon, musiałbyś to z głowy zdjąć i wtedy byś wygrał.
No nie!
No.
<laughs>
Bo to było tak widać strasznie.
No, to twoją czapkę było strasznie widać. No dobra, to jak już znaleźliśmy, to tak, mam dla was specjalny tryb, jest to, tak, Brookhaven połączone
O, jaki tryb.
Wow, będzie super tryb!
z jailbreakiem, ale
A o,
<laughs> Czekaj,
połączony
nara.
co?
z jailbreakiem i połączony z Pet Simulator X.
Ja... <laughs> Czekaj.
Trzy tryby w jednym. Simon, nie uciekaj!
O kurde, dobrze mi...
No
No,
Ej, co on robi?
Simon chyba nie...
będę zobaczyć nową grę, nara!
A, Simon jeszcze zobaczy, będzie szybciej od nas. Dobra, to zaraz się widzimy.
No, ja też muszę jechać.
Dobra, już jesteśmy, jak widzicie, to tu się dzieje w ogóle, zanim wam pokażę, zobaczcie, co znalazłem za trik. Jak skoczycie na auto, to one zaczyna się kręcić. <laughs>
Ale czekaj, patrz to! Ha!
To. Ej.
No, czekaj.
A można popychać! No!
No właśnie, jeszcze szybciej. O nie!
O, widzowie są.
Zahamowałem, aj, zepsułem.
A no, są.
Dobra, wsiadajcie każdy do jakiegoś autka. Gdzie Simon jesteś?
Dobra, no mam auto.
Wiesz co, Mendi, odkryłem, że tego nie da się niszczyć i to taki deadrun w sumie trochę, musisz wybijać wszystko.
A ty już jedziesz! W ogóle zobacz ten! Jak myszką najedziesz, to masz ten, kotka.
Ej,
<laughs>
A no?
faktycznie.
No, to jest, kopety trzeba znaleźć.
O, co jest?
Ej, zaraz trzeba będzie jakieś pety znaleźć.
Ty właśnie, może są jakieś jajka z Pet Sima na przykład i można je otwierać, czekaj, już poszukam.
Ojejku, no. Dobra.
Oj, co jest? Jest ta skrzynka duża taka, patrz tutaj, z Tehentry skrzynka.
Gdzie? Pokaż.
<laughs> No to czekaj, o tutaj widzisz?
Jo, ale ona jest ogromna.
<laughs> Poczekaj.
A tam jest muzeum z Jailbreaka, mówiłem?
Muzeum z...
Co jest?
Co ty robisz, Simon?
Ej, zobacz, tu są jakieś coiny białe.
Muzeum z Jailbreak...
One są, istnieją w...
Jubiler jest z Jailbreaka! W miejscu kina z Brookhavena.
No, no, no. Ale jeżeli chcecie zobaczyć rzeczy z... Jeżeli chcecie zobaczyć rzeczy z Jailbreaka, to już był odcinek na ten temat. A teraz patrzymy Pet Simulator. Ej, tu jest ta duża skrzynka. Czemu ja nie mam petów? To jest najgorsze, bo nie mam petów.
Ty możesz zrobić napad na jubilera w Jailbreaku. Robię napad.
<laughs> Nie, nie, Jailbreaka zostaw.
To jest.
Jailbreak był już w poprzednim odcinku.
<laughs> A, dobra.
Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć Jailbreaka, no to ten.
Kurde, ale co się dzieje?
Musi obejrzeć poprzedni odcinek, a my lecimy samym dalej, chodź.
Dobra, wiesz co, Mendi, ja sobie wyrwę teraz na moc i idę zwiedzać dalej.
Gdzie ty jesteś?
No właśnie, czekaj, widzę stację. A nie, to straż pożarna jest.
Ale nie, bo Simon, bo ja myślałem, że będziesz
O!
No.
za mną.
A, za tobą. No to wiesz, trochę źle pojechałem.
O nie! Czekaj.
Ja jestem w spawnie aktualnie.
Dobra, o, jadę tędy. O, kto tu jest? A nie, to widz. Jestem koło stacji benzynowej, a wy?
O, to ty? A ja jestem obok Simona. O, to Simon, czekaj, to chodźmy do Mendiego. O, siema.
O, dobra, jedziemy... Gdzie teraz jedziemy? Na górę? Dobra, dawaj.
No, <laughs> o no, to tylko to się dziwnie, no halo, nie mogę przejechać.
O nie. O nie, tu jest niewidzialna ściana, więc trzeba jechać dookoła, chodźcie. Chodźcie, oj, bo tam jeszcze coś jest na pewno. Dostałem informację, że jeszcze są dużo lepsze rzeczy, chodź.
Co jest? Lara, Mendi, pokazuj.
Oj, dobra, jedziemy. O kurczę, ale to jest tor przeszkód totalny. Dobra, mamy.
Nie mogę wjechać w ogóle.
Dobra, i tu w prawo. Z tego co wiem, też autor tej gierki mówił, że da radę wszędzie tutaj dojechać slalomem, że nie blokował tak drogi. <laughs> Więc no. Dobra, lecimy, chodź Simon tutaj. Tutaj.
Gdzie wy jesteście?
Wiesz, gdzie była skrzynka Tech Entry? To tam. Dawaj, dawaj Simon.
A, no, no, no.
Ale te
A, dobra, to
Bo
samochodziki są fajne.
jadę.
to jest właśnie coś, nie wiem, trochę... O, nie da się jechać.
Przed nim się strasznie ciężko jeździ.
Ale przejechałeś po... Tu Simon, bokiem, trawą. Nie musisz jechać drogą.
Trawą, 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 jedź Mendi, jedź Mendi, szybciej!
Dobra. Jadę, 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 jadę.
Dobra, i co widzisz?
I w lewo.
Widzisz coś?
W lewo.
A.
Ej, co to jest za drzewo? To jest drzewo z Pet Simulatora czy z Brookhaven? Z Pet Simulatora to jest drzewo, zobacz. I to też jest z Pet Simulatora.
Ej, no! I kolejna skrzyneczka. O, co nie!
Jaka skrzynia? <gasps> Czyż to jest ta niebiańska
Ej, Mendi.
Gdzie wy jesteście?
ogromna?
Ej, pst. Wiesz co, Dixu obok stajni teraz.
No. Co?
Jakiś to, aha.
Co Simon?
Chodź sam, Mendi, teraz ja ci coś pokażę.
Dobra, dobra.
Czy to ci wygląda normalny most Brookhaven, tu, który był? <laughs> O tu?
O nie, przecież to jest ze sklepu!
<laughs>
To? Czekaj.
No, najlepsza
Wiesz, to jest...
O, widzę was!
kryjówka Mendiego.
Zobacz to. To jest ten, ze sklepu te filar taki.
Czekaj, no.
Z
A, no, to jest z tego. A to nie jest z Heavena chyba?
Heavena chyba, no. Ej, mam jeszcze lepszą rzecz.
Jakiś styl Heavena jest.
Chodźcie.
No dobra, dawaj Mendi.
O, w ogóle zobaczcie, co tu pisze.
Gdzie ty pojechałeś?
Pozdro YouTube.
Ej, enchant!
<laughs> Widzisz, co tu pisze? Pozdro YouTube.
A, jest, no.
<laughs>
I kotek z Pet Simulatora, tak? Nie, dobra, <laughs> to nie kotek jednak.
Tutaj, patrzcie, chodźcie. Enchant. Robimy? Ej, nie ma, nie działa.
Enchanty są?
No, ale nie działa. Nie mamy petów, dlatego. Chcecie peta takiego znaleźć. Ej, w ogóle te książki można rozwalać.
No trzeba.
Patrz na to. Widziałeś to?
Jak?
No zobacz.
A, że chodzi tak, że... Ej, no.
Wow! Wypadło mi. Ale jazda. Simon.
Tak?
Widziałeś, co tam jeszcze jest?
Nie.
Tam dalej.
A to jest twoje auto, nie, to jest auto.
A tam dalej, a to widziałem.
O nie, zabrali moje auto. Oddaj mi.
Bo auto ci ukradli.
O nie, to auto mi ukradł. Tam jest jeszcze moje auto.
O, woda z bąbelkami.
Dawaj, czekaj.
Oddaj autko. Oddaj. O, dziękuję.
O, oddał.
Dziękuję, kochany widzu. Dobra. Tutaj, patrz. Tu mamy małą skrzynkę, a tam dużą. Widziałeś?
No ale z tyłu jeszcze jest Mendi odliczanie.
O, skrzynki heavenowe.
No, ale tam jest duża, a tu jest mała. Tam daleko. Co tu jest?
<laughs> Odebranie nagrody.
Aha, woda z... Dobra, to odbieramy. Ej, można tu wskoczyć do środka? Nie można. <laughs> O nie, co się dzieje z moim autem? Nie! On mi odjeżdża! Ej, a tam w ogóle jest z jednej wyspy ten. Dobra, bierzemy to. Jedziemy, chodźcie, chodźcie przez dół, przez dół, przez dół.
O, dobra, jadę.
Dobra, może coś tu będzie jeszcze. O nie. Utknąłem. Uknąłem, no nie. Tu, w prawo, tu. O nie, w lewo, w prawo.
Kurde, tu się nie da jeździć.
No, prawo, lewo, lewo.
Nie, Mendi, proszę, następny odcinek tej gry dodaj mi jakieś fajne autko.
Dobra, to dodam tutaj autka fajne.
Tu się nie da jeździć w ogóle.
Lambo Lamborghini.
O, przyjechałem.
Ej.
Nie, nie przyjechałem jednak.
No. O nie! Dobra, wywaliłem się. Dobra.
Nie ma Dixu, tu nie istnieje przejechanie.
No właśnie.
Nie, to... Dobra, nawet przy rzeczach w jailbreaku są te.
Jak ty przyjechałeś tam?
Wiesz co, Adixu? Lepiej jeźdź okrężną drogą, nie ma co.
No nie, co tu się dzieje?
Ja już jestem.
Dobra. Wow! Dobra. Ej, tam w ogóle nie, tego jest tu wszystkiego za dużo. Dobra. Drodzy widzowie. Ja wam dziękuję. Co? Ja latałem!
To? Jak?
No. Ej, dobra, to przy tej stacji benzynowej Jailbreaka na mapie Brookhavena z monetami z Pet Simulatora zakończymy ten odcinek. Nie wiem, gdzie jest Simon i Adixo, gdzie wy jesteście?
Wiesz co, Adixu, znaczy Mendi, ja zwiedzam domki.
Za tobą.
A.
Ja jestem za tobą, znaczy widzę cię jakby. O, czekaj, jestem obok. O, witam, jadę.
O, cześć. No to tak, no to tu zakończymy odcinek o Baca i tego, więc dziękuję za oglądanie. Na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Timo!